Zauważyliście, że ten tekst, który dzisiaj dostajemy, słyszeliśmy niedawno? 8 maja. Ten sam tekst. Trochę mniej go było. Dzisiaj większy fragment z 20 rozdziału Dziejów Apostolskich dostajemy. Ja za każdym razem, kiedy słyszę w tak bliskiej odległości czasowej powtórkę, pytam się siebie, po co, dlaczego. I to być może tak jest, że potrzebujemy czasem raz jeszcze usłyszeć jakieś słowo, raz jeszcze z jakimś słowem się spotkać. To pierwsze, co chcę wam powiedzieć. Może potrzebujemy raz jeszcze zerknąć do tego tekstu. Może tam jest coś ukrytego, coś ważnego dla nas. Druga rzecz, którą chciałbym podkreślić, którą chciałbym zauważyć, to pomyłka. Pomyłka Pawła. Wielki apostoł narodów Paweł z Tarsu się pomylił. Wezwał starszych kościoła efeskiego, żeby się z nimi pożegnać, bo już się nie zobaczą, bo za chwilę jego śmierć. No nie. Oni się zobaczą jeszcze. To wiemy z historii Kościoła, że to jeszcze nie ten moment, kiedy Paweł odda swoje życie. Warto to usłyszeć, że jest miejsce na pomyłkę, na błąd, także tych wielkich ludzi w Kościele. I trzecia sprawa, ostatnia, ale chyba najważniejsza, to słowa Jezusa, które przekazuje Paweł. Więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Więcej dawać niż brać. Być może już dawno nie ma jakiegoś doświadczenia szczęścia w naszym życiu, w naszej przestrzeni wiary. I to jakaś podpowiedź dla nas. Jeśli szukamy szczęścia, to trzeba nam się bardziej skoncentrować nie na braniu, ale na dawaniu właśnie. Co dajesz? Ile dajesz? Może to droga do tego, żeby na nowo być szczęśliwym w wierze, w Kościele. Dawać, a nie tylko brać.
Słowa z dzisiejszej Ewangelii pochodzą z modlitwy Jezusa podczas ostatniej wieczerzy. Jezus zwraca się do swojego Ojca z prośbą, aby Ten uświęcił ich w prawdzie. Dalej dodaje: Słowo Twoje jest prawdą.
A kto tak naprawdę jest Słowem Ojca? Sam Chrystus. Chrystus jest jedynym Słowem Ojca, które Ten wypowiedział do nas. To On jest źródłem naszej świętości. To On uświęca nas jako tych, którzy przyjmują Go. I w gruncie rzeczy nasza świętość, to uświęcenie, które pochodzi od Ojca, nie dokonuje się naszymi siłami, ale tak naprawdę uświęcenie dokonuje się poprzez przyjęcie Go, a które pochodzi od Ojca. To w Chrystusie jesteśmy uświęcani. To w Chrystusie całe nasze życie jest uświęcane. Nasza codzienność, nasze obowiązki. To wszystko jest uświęcane przez Chrystusa. Zachęcam Cię dzisiaj do tego, aby zatrzymać się w ciągu dnia. Niech to będzie podczas pracy, niech to będzie w jakiejkolwiek innej chwili. I uświadom sobie, że to, co robisz, jest również uświęcane przez Chrystusa.
Wsparcie naszych patronów pozwala nam na głoszenie Ewangelii w internecie, również przez to nagranie. Dziękujemy.